Kasia Cerekwicka będzie gwiazdą koncertu kolędowego w katedrze gnieźnieńskiej. Koncert z jej świątecznym repertuarem zaplanowano na piątek 29 grudnia.
To już taka tradycja, że zapraszamy zawsze którąś z gwiazd, z osób bardziej znanych na koncert kolęd. W tym roku dzięki życzliwości również tutaj proboszcza katedralnego i księdza prymasa w katedrze gnieźnieńskiej. Koncert odbędzie się 29 grudnia o godzinie 19. Od razu zapowiem, że wstęp jest wolny, nie ma żadnych zaproszeń ani wejściówek, czyli każdy, kto chciałby skorzystać z tej oferty, może przyjść tego dnia do katedry. Oczywiście jeżeli chodzi o naszą gwiazdę, czyli Katarzynę Cerekwicką, to już piosenkarka, która od 25 lat realizuje się na scenie muzycznej. Ona jest profesjonalnie przygotowana, ma już swój pewien format odbioru, styl śpiewania, ale też warto może przypomnieć, że jest wykształcona w tym kierunku muzycznym, a oprócz tego skończyła studia psychologiczne. Stąd w jej utworach bardzo dużo takiej uwrażliwienia właśnie na osobę, na jednostkę, na jej rolę w społeczeństwie. A teraz będziemy mieli okazję jej posłuchać po prostu w repertuarze kolędowym, z czego bardzo się cieszymy. Ja zapraszam wszystkich gnieźnian i osoby z regionu gnieźnieńskiego, gości, którzy odwiedzą tutaj nas w okresie świątecznym. Cały ten koncert jest przygotowany razem z prezydentem miasta Gniezna i Urzędem Miejskim oraz Miejskim Ośrodkiem Kultury.
Koncert jest finansowany ze środków budżetowych miasta Gniezna przeznaczonych na działania kulturalne w przestrzeni publicznej.